Co się dzieje, gdy mąż i jego matka planują pozbyć się cichej, oddanej żony jak starego mebla? Nie wiedzieli, że ta naiwna dziewczynka właśnie zaczęła nagrywać każde ich słowo. To, co wydarzyło się potem, rozbiło ich perfekcyjny plan w drobny mak. Nie wiem, co mnie bardziej bolało tego poranka. Moje biodro, które jak co dzień dawało znać, że młodość minęła bezpowrotnie, czy to, że po raz kolejny zrobiłam śniadanie mężczyźnie, który nie raczył nawet spojrzeć mi w oczy. Chociaż nie, skłamałam. Biodro bolało mniej, znacznie mniej. Wstałam o szóstej, jak zwykle. Kawa, tosty, jajka w koszulce. On lubił, jak są lekko płynne w środku, ale nie za bardzo. Bo jak za bardzo, to zaczynał prawić wykłady o standardach. Jakby miał w domu jakąś kucharkę z programu kulinarnego, a nie kobietę, która przez pięć lat starała się być idealna. Zresztą, jakby to miało jakiekolwiek znaczenie. Mój mąż, Ryszard, bo przecież nie Rysiek, nie bądźmy plebejscy, był człowiekiem zasad. Tylko że jego zasady działały zawsze w jedną stronę. Przyszedł do kuchni. Zerknął na stół jak kontroler jakości, po czym zignorował mnie zupełnie. Żadnego dzień dobry, żadnego dziękuję. Usiadł i zajął się telefonem. W tle leciały wiadomości, które go nie interesowały, bo ważniejsze były jego maile. I tylko raz, dosłownie na sekundę, podniósł wzrok z nad ekranu, żeby zapytać. Kluczyki do auta? Podałam. I to był nasz cały poranny dialog. Romantyzm, poziom kabel z wiertarki. Kiedy wszystko się zaczęło? Tego dnia, zanim usłyszałam to, co usłyszałam i zanim zrobiło się naprawdę niebezpiecznie, miałam jedno z tych ciepłych, prostych działań, które karmią duszę. Pomagałam w lokalnym centrum seniora. Nie dla pieniędzy, nie dla fejmu, tylko dlatego, że jak patrzyłam na starsze panie dźwigające siatki z ziemniakami, serce mi się krajało. A w domu? W domu słyszałam tylko: po co ci to? Nudzisz się? Znajdź sobie lepiej pracę albo dziecko. Tego dnia, zanim wróciłam do domu, miałam naprawdę dobry humor, bo pani Halina, wdowa po wojskowym, przytuliła mnie za to, że pomogłam jej z dokumentami i powiedziała coś, czego nie słyszałam od lat. Dobrze, że jeszcze są takie dziewczyny jak ty. Zastanów się. Nie kobiety, nie żony, dziewczyny. Poczułam się młodsza o dekadę. Ale ta euforia wyparowała dokładnie dwanaście minut później, kiedy wróciłam do domu i nie weszłam od razu do środka. Nie miałam w planach podsłuchiwania, przysięgam. Zobaczyłam przez uchylone drzwi wejściowe, że Ryszard już wrócił. A z nim była jego matka, Krystyna.
Teściowa, jakiej nie życzę nikomu. Kobieta z tak napiętą twarzą, że botoks pewnie uciekał z igły z krzykiem. Odkąd mnie poznała, traktowała mnie jak wypadek przy pracy. Bo niby jak to możliwe, że jej ukochany, utalentowany synek, dyrektor oddziału banku, wybrał sobie dziewczynę bez nazwiska. Stałam cicho przy drzwiach. Wydawało mi się to dziwne, bo przecież nie zamykali drzwi salonu. I nagle to usłyszałam. Zdanie, które zmroziło mi krew w żyłach. Nie, mamo, ona niczego się nie domyśla, powiedział Ryszard. Nadal myśli, że się staram, że to tylko kryzys. A co z papierami? Zapytała Krystyna. Czas się jej pozbyć. Z klasą, oczywiście, żadnych scen. Mam to pod kontrolą. Wystarczy, że podpiszę pełnomocnictwo. Potem zniknie szybciej, niż się pojawiła. Jak cień. Nie wiem, czy to wtedy przestałam oddychać, czy może po prostu moje ciało odmówiło współpracy. Miałam wrażenie, że ziemia pod moimi stopami się rozwarła, ale nie krzyknęłam. Nie wbiegłam do środka z histerią. Nie. Bo jak to powiedziała kiedyś moja babcia? Jak cię chcą utopić, to nie pokazuj, że nie umiesz pływać. Naucz się nurkować. To nie był szok. To była eksplozja. Weszłam po cichu na górę. W łazience włączyłam prysznic. Nie dlatego, że chciałam się myć. Chciałam się schować. W hałasie, w parze, w samotności. Usiadłam na brzegu wanny. Patrzyłam w jeden punkt. I nagle wszystko zaczęło się składać jak puzzle. Jego wieczne pretensje, nagłe zmiany planów, tajemnicze telefony, których nie słyszał przy mnie. A teraz jeszcze to. Pozbyć się mnie. Ze stylem. Jakbym była starą kanapą, którą trzeba wywieźć, żeby zrobić miejsce na nowy wystrój. Mogłam spakować walizki, zadzwonić do koleżanki. Ale coś we mnie pękło. I nie, to nie było złamane serce. To była gniewna determinacja. Wiedziałam jedno. Nie ucieknę, jeszcze nie. Bo jeśli oni są tacy sprytni, to ja też potrafię grać w tę grę. Plan? Prosty jak mechanizm zegarka. Następnego dnia wstałam jeszcze wcześniej. Zrobiłam lepsze śniadanie. Dodałam nawet świeże zioła, żeby wyglądało instagramowo. Ryszard przyszedł do kuchni, rzucił okiem, zjadł dwa kęsy i wyszedł. Krystyna przyszła chwilę później. Spojrzała na mnie spod byka, ale z udawaną uprzejmością, jakbyśmy właśnie miały razem grać w Scrabble. Usiadła. Wzięła łyk kawy. Nie jest taka zła. Rzuciła. Uśmiechnęłam się. W środku miałam ochotę wywrócić stolik, ale nie zrobiłam tego, bo w kieszeni fartucha miałam urządzenie wielkości pendrive'a, a w nim włączone nagrywanie. I jeśli dobrze się domyślałam, to dzisiejsza rozmowa miała być równie uprzejma jak wczorajsza.
To, co wydarzyło się dalej, zmieniło wszystko. Nie chcesz tego przegapić. Zobacz, jak daleko może się posunąć człowiek, który udaje miłość. Powiem ci jedno. Człowiek naprawdę poznaje swoją rodzinę dopiero wtedy, gdy przestaje być dla niej użyteczny. A ja? Ja byłam użyteczna przez pięć długich lat. Gotowałam, prałam, dbałam o teściów, trzymałam język za zębami, gdy Ryszard opowiadał przy znajomych, że to on nauczył mnie manier. Ale wystarczyło, że zaczęłam zadawać pytania i nagle z kochanej żony stałam się przeszkodą do usunięcia. Tyle, że oni nie wiedzieli jednej rzeczy. Ja już nie byłam tą samą kobietą, którą wzięli sobie na żonę i synową. Grzeczna dziewczynka spakowała walizki. Teraz zostałam tylko ja. Nagrałam wszystko. Absolutnie wszystko. Po wczorajszym przypadkowym podsłuchaniu dzisiejsze było już w stu procentach celowe. Dyktafon działał bez zarzutu, schowany w małym pudełku po herbacie w kuchennej szufladzie. Mikrofon był czuły. Słyszał nawet, jak Krystyna mieszała cukier w kawie. A rozmowa? Ach, rozmowa była jak z kiepskiego serialu, tylko że tym razem to moje życie grało główną rolę. Mamo, trzeba się pospieszyć. Jak tylko podpiszę pełnomocnictwo, załatwiamy sprawę. Ale nie możesz tego znowu przeciągać. Ona zaczyna się robić podejrzliwa. Zbyt miła jest. Wiem, ale nie możemy jej spłoszyć. Musi wierzyć, że wszystko jest w porządku. Jak podpiszę papiery, będzie po sprawie. Wiecie co? Mogłam to puścić w radiu. Publiczność miałaby ubaw. Teatrzyk domowy. Jak pozbyć się żony i przy tym nie pobrudzić sobie rąk. Tylko że ja nie miałam zamiaru być ofiarą w tym przedstawieniu. Krok pierwszy – przestać się bać. Wieczorem, kiedy Ryszard siedział przy laptopie i pracował, a ja jak idiotka robiłam mu herbatę, powiedziałam spokojnie. Pamiętasz, że jutro mam wizytę u notariusza w sprawie przepisania działki? Tak, oczywiście. Nawet nie podniósł wzroku z nad ekranu. Przygotuję dokumenty. Zauważyłeś? Nawet się nie zdziwił. Nawet nie zapytał, jakiej działki, chociaż wcześniej unikał rozmów o jakimkolwiek majątku jak ognia. A teraz? Gotów był prowadzić mnie za rękę do podpisu. Tak bardzo był pewny, że jestem naiwna. Krok drugi – zebrać więcej dowodów. W kolejnych dniach grałam idealnie. Uśmiechy, ciepłe obiady, zapach ciasta w kuchni. Ryszard był w siódmym niebie. Krystyna zaczęła nawet komentować, że nareszcie się ogarnęłam. A ja? Ja zakładałam podsłuch w salonie, robiłam kopie rozmów z WhatsAppa. Ryszard nigdy nie zmieniał hasła, bo przecież nie miał nic do ukrycia. A pewnego wieczoru, i to był majstersztyk, zostawiłam telefon w ich sypialni, włączony na nagrywaniu.
To, co usłyszałam, to był materiał nie tylko do sądu, ale i do książki. Krystyna rozrysowywała synowi plan działania. Najpierw podpisać pełnomocnictwa, potem wyprowadzić się na chwilę, byleby odciąć mnie od wspólnych rachunków. A potem, cytuję, zostawić ją bez niczego, jak siedem lat temu te z Wrocławia. Z Wrocławia? Czyli to nie był ich pierwszy raz. Krok trzeci – przestać być miła. Pamiętasz to uczucie, gdy ktoś wpycha cię w błoto, a ty masz ochotę wstać i go z niego utopić? Dokładnie tak się czułam, kiedy następnego dnia Ryszard poprosił mnie, żebym ubrała się elegancko na spotkanie u notariusza. Mówił to z takim tonem, jakby prowadził owieczkę na rzeź. Ale ja już nie byłam owieczką. Ubrałam się. Owszem, włożyłam najlepszy płaszcz, który dostałam od babci, a do torebki schowałam kopię nagrań, dwa pendrive'y i listę pytań, które miałam zadać notariuszowi, kiedy Ryszard na chwilę opuści pokój. Bo oczywiście planował, że będę podpisywać w ciemno. W samochodzie był cicho. Oprócz jego nerwowego stuku palcami o kierownicę. Widziałam, że coś przeczuwa. A może to tylko złudzenie? Może był tak pewny siebie, że nie dostrzegał moich spojrzeń, w których nie było już ani strachu, ani łez. U notariusza. Scena jak z filmu. Weszliśmy. Ryszard podał rękę. Przedstawił mnie jak żonę, która wreszcie zrozumiała, że czas uporządkować dokumenty. Uśmiech na jego twarzy mógłby konkurować z reklamą pasty do zębów. Notariusz, mężczyzna około sześćdziesiątki, z miną jakby właśnie zjadł cytrynę, podał mi papiery i czekał. A ja, zamiast podpisać, zapytałam, czy to prawda, że ten dokument przekazuje pełnię praw do działki, domu i konta bankowego wyłącznie mężowi? Cisza. Notariusz spojrzał na Ryszarda. Ryszard zbladł. Kochanie, przecież to tylko formalność. Zaczął. A ja wyjęłam z torebki pendrive i położyłam go na biurku. Tu jest nagranie twojej rozmowy z matką. Słowo w słowo, jak planujecie pozbyć się mnie z klasą. Ryszard milczał. Notariusz zamilkł. Ja nie. Jeśli jeszcze raz mnie dotkniesz, jeśli zrobisz jeden ruch przeciwko mnie, cała twoja kariera leci do śmietnika. Wiesz, co robi prasa z dyrektorem banku, który usuwa kobiety z życia jak zużyty mebel? A to dopiero początek. Nie podpisałam dokumentów. Wyszłam z kancelarii z głową wysoko uniesioną. Ryszard próbował mnie dogonić, ale nie dałam się złapać. W domu Już nie było tak cicho. Krystyna wyzywała mnie od kłamliwych manipek. Mówiła, że zepsułam wszystko. A ja tylko spojrzałam na nią i powiedziałam jedno. Ty jeszcze nie wiesz, co znaczy zepsuć wszystko. To jest kulminacja. Wszystko, na co czekałeś, właśnie się wydarzyło. Ale to jeszcze nie koniec. Zostań, by zobaczyć, jak postawiłam ich wszystkich do pionu. I zrobiłam to bez krzyku. Czasem wystarczy jedna chwila, by cała twoja dotychczasowa rola w życiu przestała mieć znaczenie. I nie, nie mówię o żadnym romantycznym przebudzeniu przy świetle świec. Mówię o chwili, kiedy stoisz naprzeciwko ludzi, którzy udawali, że cię kochają, a w rzeczywistości planowali cię usunąć jak starą fakturę z szuflady. A potem patrzysz im prosto w oczy i mówisz: zaczynamy zabawę od nowa, ale tym razem na moich zasadach. Ryszard był wściekły, ale nie miał odwagi pokazać tego przy świadkach. Po scenie u notariusza próbował wrócić do starej wersji siebie, tego opanowanego, kulturalnego dżentelmena. Problem w tym, że ja już wiedziałam, co naprawdę siedzi pod tą jego maską. I każde jego spokojne zdanie brzmiało teraz jak kiepsko wygłoszona rola w teatrze amatorów. Wróciliśmy do domu osobno. Ja piechotą, z podniesioną głową. On samochodem, z gębą tak zaciśniętą, że pewnie zęby bolały go przez dwa dni. A w środku, jak na zawołanie, czekała Krystyna. I co? Spytała go od progu. Podpisała? Nie, warknął. Co? Jak to nie? Słyszałam ich przez zamknięte drzwi. Szept przeradzał się w syk, syk w kłótnię, a kłótnia w jęki desperacji. A ja? Siedziałam przy kuchennym stole z kubkiem herbaty, jakby nic się nie działo. Bo wiedziałam jedno. Oni właśnie tracili grunt pod nogami. Czas na kontratak. Wiedziałam, że nie mogę czekać. To, co zrobiłam do tej pory, to było tylko pokazanie im, że nie jestem już bezbronną owcą. Ale teraz musiałam przejąć inicjatywę. I nie chodziło już tylko o mnie. Chodziło o to, że nie wiedziałam, ile innych kobiet mogli tak usunąć w przeszłości. Przecież sama Krystyna powiedziała, jak tamtą z Wrocławia. A więc było ich więcej. Po cichu zaczęłam zbierać dokumenty. Kopie wspólnych rachunków, maili, nagrania, nawet wydruki rozmów z komunikatorów. Zgłosiłam się do prawniczki znajomej mojej byłej współlokatorki, kobiety z kręgosłupem twardszym niż beton. Kiedy przedstawiłam jej wszystko, nie musiałam długo tłumaczyć. Zrobili z ciebie ofiarę, bo myśleli, że nie masz zaplecza. A teraz, teraz to oni będą się tłumaczyć.
Rodzina zaczęła się kruszyć. Ryszard próbował zmienić strategię. Ze złości przeszedł do ocieplania wizerunku. Kupował kwiaty, gotował kolację, po raz pierwszy w życiu, nawet próbował mnie objąć w kuchni. Kochanie, przesadziliśmy. Wiem, ale przecież nie jesteśmy wrogami, prawda? Oczywiście. Powiedział to dokładnie w tym samym momencie, w którym dostałam od adwokatki informację, że rozpoczęto oficjalne postępowanie o próbę przywłaszczenia majątku przez oszustwo emocjonalne. Odpowiedziałam mu jednym zdaniem. Ryszard, nie próbuj gasić pożaru, do którego sam dolałeś benzyny. Krystyna. O, Krystyna zaczęła się sypać najszybciej. Kiedy tylko dotarło do niej, że nie tylko wiem o ich planie, ale że zamierzam pociągnąć ich do odpowiedzialności, zaczęła mnie błagać o rozmowę. Wyobraź sobie, kobieta, która jeszcze dwa tygodnie temu patrzyła na mnie jak na brud pod paznokciem, teraz siedziała naprzeciwko mnie w kuchni z miną psa, który zjadł świąteczne ciasto i czeka na karę. Ja? Ja nie chciałam cię skrzywdzić. Po prostu chciałam, żeby Rysiek miał normalne życie. Ty przecież nie jesteś z naszej klasy. Nie jesteś z naszej klasy. To było jak wisienka na torcie ich obrzydliwej hipokryzji. Spojrzałam na nią i powiedziałam spokojnie: Pani Krystyno, ta wasza klasa właśnie wylądowała na dnie. A ja? Ja mam klasę w sercu, nie w nazwisku. Kiedy prawda wyszła na jaw. Adwokatka poinformowała mnie, że mamy wystarczające materiały, by złożyć zawiadomienie o próbie wyłudzenia i celowym manipulowaniu relacją małżeńską w celu przejęcia majątku. Brzmi skomplikowanie? Może. Ale brzmi też jak sprawiedliwość, a ja byłam głodna sprawiedliwości bardziej niż kiedykolwiek. Co zrobiłam? Udałam się na lokalne spotkanie Stowarzyszenia Kobiet Pokrzywdzonych w Związkach Formalnych. Chciałam dowiedzieć się, czy ktoś jeszcze zna Ryszarda albo Krystynę. I wiesz co? Zgłosiły się trzy kobiety. Trzy. Każda z nich opowiedziała mi historię, która brzmiała jak kopia mojej. Manipulacje, zastraszanie, udawane uczucia, majątek, cisza i zawsze na końcu samotność i zniknięcie. To już nie była sprawa rodzinna, to była sprawa społeczna. Ich spokój się skończył. Mój właśnie się zaczynał. Po dwóch tygodniach, kiedy już byłam gotowa do oficjalnego zgłoszenia sprawy, Ryszard dostał zawiadomienie. Jego mina? Bezcenna. Ale nie tak bezcenna jak reakcja jego matki, która wybiegła z domu, wrzeszcząc, że wszystko zepsułam. Nie odpowiedziałam. Nie musiałam, bo ja już nie mówiłam. Ja działałam.
Wiesz, co się dzieje, kiedy kłamstwa wychodzą na światło dzienne? Nie tylko palą mosty. One podpalają cały dom. Zostań, bo w części czterech zobaczysz, jak rozliczyłam się z przeszłością. I wyszłam z tego silniejsza niż kiedykolwiek. Niektóre kobiety cicho odchodzą. Inne robią hałas. Ja? Ja zrobiłam porządek. Pamiętasz ten moment, gdy wszystko się wali? Dla mnie to był dzień, w którym Ryszard dostał zawiadomienie o postępowaniu sądowym. Nie spojrzał mi w oczy. Wyszedł bez słowa, jakby nic się nie stało. Ale nie poszedł do pracy. Nie poszedł nigdzie. Zniknął. A ja zostałam w tym domu. Nie jako ofiara, tylko właścicielka sytuacji. Krystyna milczała. Od momentu, gdy zobaczyła list polecony z sądu, nie powiedziała ani słowa. Cała jej duma rozsypała się jak porcelana. I wiesz co? Nie czułam satysfakcji, czułam spokój. Pierwszy raz od lat. Ale to jeszcze nie był koniec. Wychodzę z cienia. Dosłownie i prawnie. Moja prawniczka przygotowała wniosek o czasowe zabezpieczenie majątku. Dlaczego? Bo istniało ryzyko, że Ryszard spróbuje upłynnić pewne rzeczy, zanim sprawa nabierze tempa. Oczywiście próbował. Najpierw przerzucić pieniądze z konta wspólnego na swoje prywatne. Potem podarować działkę siostrzeńcowi. Za późno. Zgłoszone, zablokowane, udokumentowane. A ja? Ja w tym czasie zadzwoniłam do trzech kobiet, które wcześniej zgłosiły się do mnie po spotkaniu w stowarzyszeniu. Jedna z nich, Joanna, miała dowody, że Ryszard w przeszłości posługiwał się tą samą sztuczką. Manipulacja, pełnomocnictwa, odcięcie. Ale nigdy nie miała odwagi pójść z tym do sądu. Masz ją teraz, powiedziałam. I nie jesteś sama. Ryszard wraca, ale nie sam. Pewnego dnia, bez zapowiedzi, zjawił się w domu z prawnikiem. Sądził, że zastraszy mnie jak kiedyś. Pokazał mi jakieś pisma, twierdził, że to ja naruszam zasady, że wszystko, co mam, zawdzięczam jemu. Nie odpowiedziałam od razu. Sięgnęłam do szuflady i położyłam na stole. Transkrypcje nagrań, wydruki maili, podpisane zeznania trzech byłych partnerek, zawiadomienie o rozpoczętym postępowaniu cywilnym i karnym jego prawnik zbielał. Ryszard zbladł, a ja powiedziałam, gdybym była tobą, nie próbowałabym już więcej tej gry, bo ja już nie gram, ja rozliczam. Krystyna zaczęła płakać. Ale to już nie był mój problem. Następnego dnia, zanim jeszcze zdążyłam wyjść do prawniczki, podeszła do mnie. Bez makijażu, bez zgrywania damy z wyższych sfer.
Przepraszam, powiedziała tylko. Za wszystko. Nie odpowiedziałam. Nie dlatego, że nie umiałam. Po prostu nie potrzebowałam tego. Przebaczenie jest luksusem. A ja byłam zajęta odbudową swojego życia, swojej reputacji, siebie, prasa, media i ludzie. Pewnie pomyślisz, po co wciągać media? Odpowiedź jest prosta, bo milczenie chroni oprawców. Dzięki pomocy stowarzyszenia nasza historia trafiła do lokalnej prasy, potem do ogólnokrajowej. Nie jako tania sensacja, ale jako przykład, jak subtelna przemoc potrafi przybrać garnitur i krawat. Artykuł zatytułowany był Jak mężczyzna z banku chciał pozbyć się żony, ale nie wiedział, że wszystko się nagrywa. Telefony się rozdzwoniły. Kobiety zaczęły pisać. Ludzie zaczęli mówić. A Ryszard zniknął. Odsunięty ze stanowiska. Sprawa trwała, ale on już przegrał. Najważniejszy moment? Gdy spojrzałam w lustro i się nie rozpoznałam, ale w dobrym sensie. Stałam tam, bez strachu, bez wstydu. Nie byłam już cieniem kobiety, którą kiedyś byłam. Byłam kobietą, która przestała czekać na ratunek i sama podpaliła mosty, po których wchodzili jej oprawcy. A co dalej? Nie, nie ma tu bajkowego zakończenia. Nie pojawił się książę. Nie otworzyłam kawiarni w Toskanii. Ale odzyskałam swoje życie. I to wystarczyło. Założyłam własną działalność. Pomagam innym kobietom dokumentować przemoc ekonomiczną i manipulację. Rozmawiam, uczę, przestrzegam. Bo jak powiedziała jedna z tych, które przeszły przez to samo. Nie każda rana jest widoczna, ale każdą można zamknąć, jeśli tylko przestaniesz się bać. Nie chcieli, żebym mówiła. Chcieli, żebym zniknęła. Ale ja nie zniknęłam. Ja się podniosłam i zabrałam ze sobą wszystkie inne, które wcześniej milczały. To nie jest historia o zemście. To historia o odzyskaniu głosu. Jeśli przeżyłaś coś podobnego, nie jesteś sama. A jeśli myślisz, że kobieta, która długo milczała, nie ma siły, to uważaj, kiedy w końcu przemówi, bo wtedy trzęsie się ziemia.